Paulinka, jesteśmy świeżo po konkursie. Powiedz mi, jak ci się poziom podobał?
Bardzo fajny był poziom i tak szczerze, słuchaj, ja mam chyba czasem odmienny gust niż jurorzy. I wiesz, to jest to, że uroda jest pojęciem względnym. Nie jest ładne to, co jest ładne, tylko to, co się komu podoba.
To prawda?
Ja miałam, moimi faworytkami były wicemiss i dziewczyna w ogóle, która była w ogóle moją pierwszą faworytką, nawet nie weszła do dziesiątki.
Zupełnie inne typy.
Więc nie wiem, czy ja się nie znam, czy po prostu już jestem ślepa.
Nie, no masz po prostu inny gust, no.
Mam inny gust, ale nie, Karolina jest piękną kobietą, tylko to nie jest do końca dla mnie typ na taką Miss Polonią moją wymarzoną w tym roku. Ale bardzo jej serdecznie gratuluję.
Ale wolałabyś brunetkę, czy...
Nie, dla mnie faworytką była dziesiątka, dziewiętnastka i bodajże dwunastka, która się nie dostała. I to też była blondynka, więc nie do końca czy brunetka, czy blondynka, nie.
Okej.
Ja lubię taki, wiesz, bardziej subtelny, dziewczęcy typ urody.
Okej.
A to już jest taka kobieta rasowa.
No tak.
Tak.
Powiedz mi, 90 lat. Piękna rocznica.
Piękna rocznica.
I poza tym, no, jesteś jakby w gronie tych wspaniałości naszych polskich.
A wiesz, dzięki, ja muszę to przyznać, ja już to mówiłam na łamach tutaj waszego portalu, ale ten oto człowiek, tak, Grzegorz Czepułkowski, nauczył mnie chodzić i to, że ja zostałam Miss Polonią, jest w dużej mierze twoją zasługą.
Ale nie, nie.
Nie, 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 tak.
Ale nie nauczył chodzić, bo to brzmi źle.
Znaczy, no może to brzmi źle, ale pierwszą osobą, którą miałam styczność, która w ogóle nauczyła mnie modelingowego chodu, który mi się bardzo przydał, bo naszym choreografem potem na konkursie Miss Polonia był Agustin Egurrola i on w ogóle nie chciał tańczenia ani wygibasów, tylko on chciał modelingowy chód, którego ty mnie nauczyłeś.
Po wybiegu. No tak, no tak. Okej.
Tak więc to jest ojciec mojego sukcesu.
Miałem swój wkład w jej sukces.
Tak, tak jest.
Jest mi bardzo miło.
Tak, tak.
Dziękuję ci bardzo za wywiad.
Więc 90 lat, poczekaj, dokończ pytanie.
Tak?
<laughs>
<laughs> Dobrze, to jeszcze raz. 90 lat stuknęło Miss Polonii i jesteś częścią tego całego zamieszania, konkursu, no i tych wspaniałości, które się działy przez tyle lat, tak? Bo odzyskaliśmy niepodległość i po 10 latach okazało się, że no fajnie by było wybierać najpiękniejszą Polkę, bo jesteśmy dumnym narodem, jesteśmy wspaniałym narodem, bardzo licznym i do tej pory cały czas wybieramy tą piękną Polkę.
Tak.
A ty jesteś jedną z nich.
Ja w wolnej Polsce jestem najdłużej panującą Miss.
Wiem, pamiętam.
<laughs> Tak.
Jak to było? 2014, 15,
Miss Polonia 2012, Miss Polonia 2013, 14, 15 i w 2016 roku przekazałam koronę Izabeli Krzan, która wtedy była moją faworytką absolutną.
13, 14 i 15, tak.
I bardzo się z tego cieszę. Słuchaj, ja się cieszę, że jestem w tej rodzinie i zapisałam się na łamach Wiesz, historii tego konkursu.
Historii, no.
Dokładnie. Jakby dla mnie konkurs Miss Polonia jest konkursem najważniejszym, jeżeli chodzi o konkurs piękności, urody w tym kraju, bo jest to konkurs pierwszy, który w ogóle powstał. Jest to jeden z najstarszych konkursów piękności w Europie. Równolegle z Miss Francji to są najstarsze konkursy w Europie.
To prawda.
Ma przepiękną historię. Każda dziewczyna, która ten tytuł zdobyła, zapisała się na kartach historii tego konkursu i ona, te dziewczyny, te finalistki tego konkursu są takimi trochę ponadprzeciętnymi dziewczynami.
Poza tym zobacz,
Cechuje je jakaś osobowość, jakaś charyzma. Każda jest inna, różna, typem urody i czasem nie wygrywały klasycznej piękności, zauważ to, ale miały taką charyzmę i taką osobowość, albo tak nieprzeciętną inteligencję, że po prostu oczarowały jurorów i wygrywały.
to prawda, ale wiele tych misek, tak to nazwę, tak? Wiele tych pięknych kobiet przebiło się do show biznesu i są do dziś. Na przykład ty, ale zobaczmy Marcelina, zobaczmy Ewa Wachowicz, dokładnie.
Ewa Wachowicz, Aneta Kręglicka, Bogna Sworowska, która nie była Miss, a została drugą wicemiss bodajże, też się przebiła.
Tak. No jest kilka takich postaci, więc dzięki temu konkursowi naprawdę można zaistnieć i można spełnić swoje marzenia, tak?
Powiem ci, słuchaj, tak naprawdę jednego wieczoru stajesz się osobą publiczną.
No bo wiele kobiet marzy o czymś takim.
Karolina, która dzisiaj zwyciężyła, stała się osobą publiczną.
To prawda.
Zaraz nagłówki wszystkich portali wszystkie nagłówki zapełni jej nazwisko, i imię i zdjęcia z dzisiejszej gali. I tylko od niej zależy, jak ona tę szansę wykorzysta.
I menadżera.
<laughs> Wiesz co, ja wtedy, moją menadżerką była Małgosia Herde i może być najbardziej genialny menadżer na świecie, ale jeżeli dziewczyna nie ma osobowości, nie ma tego czegoś, sama nie ma charyzmy, czy ciężko nie pracuje, to może być najlepszy menadżer na świecie, ale będzie pracowała raz, drugi, trzeci, ale potem już klient nie zabukuje jej na kolejną pracę, czy ona nie przebije się do telewizji, bo po prostu tego nie będzie miała tego czegoś.
Jakbyś chciała zaprosić do tego konkursu takie młode dziewczyny, które marzą o karierze modelki, to właśnie masz teraz te swoje 3 minuty.
Muszę wam przyznać szczerze, ja jako Paulina Krupińska, teraz już Karpiel, która została Miss Polonią w 2012 roku i bardzo zapierałam się rękoma i nogami, nie chciałam wystartować w tym konkursie, bo twierdziłam, że ten konkurs nie jest mi absolutnie do niczego potrzebny, bo od 16 roku życia pracowałam jako modelka i uważałam, że już mnie nic ciekawszego nie spotka, że ja już robię tak bardzo dużo kampanii i tak bardzo dużo prac, że mi to nie jest do niczego potrzebne. Absolutnie, gdybym nie wystartowała w konkursie Miss Polonia, nie zdobyłabym tylu sukcesów, które potem miały miejsce, nie spotkałabym tylu ludzi na swojej drodze, nie odwiedziłabym tylu krajów, które miałam okazję odwiedzić, nie miałabym 90 koleżanek z całego świata i na pewno bym była uboższa o te wszystkie emocje, które towarzyszą temu konkursowi.
I do dziś mają.
Zapraszam was serdecznie, naprawdę to będą niezapomniane przeżycia i każda z was może zostać Miss Polonią.
I dziękuję ci bardzo.
Bardzo ci dziękuję.